W tym filmie pokażę, w jaki sposób zrobić ćwiczenie z ukrytymi odpowiedziami, tak aby uczeń od razu mógł sprawdzić, czy dobrze wykonał przygotowane przez nas ćwiczenie. Wystarczy, że najedzie na jakiś element i objawi mu się rozwiązanie. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Zacznę od zwykłego napisu, który jest najprostszym elementem. Klikamy w dany element, kopiujemy i wklejamy. Ważne jest to, aby nie zmieniać układu czcionki, nie zmieniać rozmiaru, aby tutaj za chwilkę nam się wszystko ładnie nałożyło. Niech to będzie ćwiczenie z akcentowania. Poprosiłabym uczniów, żeby zaznaczyli akcentowaną sylabę. Mogą zaznaczyć, mogą to zrobić na kolorowo, mogą jeszcze podkreślić. I co teraz najważniejsze, czyli ten efekt, klikam właśnie animację, klikam hover mouse, czyli to po najechaniu myszką, co się stanie, i fade in. Ważne jest to, żeby zostawić entrance puste, tak? Czyli żeby nie było żadnego efektu i po najechaniu, idealnym nałożeniu, tutaj widzę, i po sprawdzeniu w podglądzie wszystko powinno działać, czyli mam zwykły wyraz i najeżdżam na niego i pojawia się moja odpowiedź. Dzięki temu, że najechałam idealnie, nic nam się tutaj, tak można powiedzieć, nie dubluje. Drugim sposobem jest wykorzystanie białego tła, aby na przykład ukryć jakąś literkę, co za chwilkę pokażę, albo jakąś odpowiedź i tylko właśnie dziecko najeżdża na to białe tło, wie, że ma tam szukać odpowiedzi. Zacznę od prostego ćwiczenia ortograficznego, no to niech to będzie ta córka z luką wyraz. W związku z tym, że mam białe tło pod spodem, zmieniam na białe tło tę jedną literkę. Oczywiście możemy to dostosować do tła, jakie mamy. Zaznaczam, kopiuję, wklejam i przesuwam sobie na bok. Teraz zaznaczam znowu oczywiście tę literkę, no i zmieniam jej kolor. Powiedzmy, niech to będzie zielony. I znowu zaznaczam te dwa elementy, ponieważ chcę je zgrupować, aby one po najechaniu idealnie mi pasowały. Grupujemy tym oto przyciskiem i znowu dodaję efekt, czyli tutaj hover mouse i fade in. Jeżeli robimy kilka ćwiczeń tego typu, polecam skopiować sobie ten element i będziemy to robić tylko już za pomocą jednego przycisku tutaj wklej, co zaraz pokażę. Wszystko jest gotowe, więc najeżdżam. Tutaj muszę postarać się, żeby nic nie wychodziło. Jest i w podglądzie Sprawdzamy. Jest wyraz z luką, najeżdżam i pojawia już się dobra odpowiedź. I dlatego, że użyliśmy tej podkładki, tego tła, w tym miejscu od razu jest ukazana odpowiedź. Jeżeli chcemy na przykład, żeby dziecko określiło, czy to jest rzeczownik, czy to jaka tutaj jest zasada ortograficzna, po pierwsze, przepraszam, musimy znowu skopiować. Kopiuje się oczywiście poprzez to zaznaczenie albo poprzez Ctrl, czyli klikamy Ctrl i dwa tutaj zaznaczamy elementy. Skopiowałam, wkleiłam, no i teraz mogę coś kombinować, bo dzięki temu mam ten idealny układ. Powiedzmy, usunę wszystko. Tak będzie mi wygodniej. Znowu zaznaczam, grupuję i robię to ten wklej, czyli tutaj kopiuję, znaczy wklejam skopiowane wcześniej animacje. Najeżdżam znowu. Wydaje mi się, że jest idealnie. Zaraz sprawdzimy w podglądzie, dlatego podgląd nasz przyjaciel sprawdza nam wszystko. No, troszeczkę się podwyższyło, ale nie jest to aż takie przeszkadzające, można powiedzieć, więc mamy to i od razu pojawia nam się jakaś zasada. Jeżeli chcemy, żeby to tło jednak było przezroczyste, można to też zrobić w prosty sposób. Zrobię to na przykładzie tego obrazka. Niech to będzie ćwiczenie z języka angielskiego. Mam tutaj obrazek, znowu kopiuję, wklejam. Muszę sobie to przesunąć tutaj. No i niestety mój napis jest niewidoczny, ponieważ wklejony element jest tą wyższą warstwą. Warstwy oczywiście naprawiamy tutaj, modyfikujemy. No i jest to ten mój tutaj sunflower, niech on będzie w tym miejscu, a może zrobię go troszeczkę niżej. Klikam na ten rysunek, klikam Transparency, czyli przezroczystość i zeruję zupełnie. Zaznaczam dwa elementy, grupuję i znowu wklejam ten mój efekt. No i teraz najeżdżam. Najeżdżam tak idealnie, bo chcę, żeby dziecko od razu tutaj po najechaniu na obrazek dostało odpowiedź. Patrzymy. Najeżdżam, pojawia się, więc to są właśnie te trzy sposoby, można powiedzieć, na ukrycie odpowiedzi, czyli z przezroczystym tłem, z napisem tutaj i tłem z białym albo innym kolorem. Mamy córkę, mamy tutaj zasadę ortograficzną, albo po prostu sam napis, czyli tutaj matematyka się pojawia jako akcentowana sylaba. Mam nadzieję, że przyda Wam się ten element, bo jest to bardzo dobry sposób na przesłanie informacji zwrotnej automatycznej dla dzieci.